Jakie są różnice w cenach kuszetek w PKP Intercity? Już Wam tłumaczę jedną właśnie jadąc. W PKP Intercity występują zarówno kuszetki, czyli miejsca do leżenia, i wagony sypialne, przy czym kuszetki dzielą się na te, które mają 4 miejsca i 6. Kuszetka sześcioosobowa kosztuje 59 zł, znaczy to jest dopłata za kuszetkę do zwykłego biletu, który kosztuje wiadomo według taryfy i waszej trasy, są ulgi oczywiście. Kuszetka z czteroma miejscami do leżenia kosztuje złotych 69. To są nowsze, zmodernizowane wagony, zwykle w PES-ie w latach 2015-16, przez co te wagony czteroosobowe są lepiej wygłuszone zwykle niż sześcioosobowe, z nich ciszej. No i wiadomo, dwie osoby mniej. Kuszetki są bez podziału na płeć męskiej i damskiej w jednym przedziale. Wagony sypialne kosztują złotych 79. No i są często najstarsze de facto, bo to są jeszcze stare NRD-owskie z Görlitz, ale też są zwykle dobrze wyciszone i przyjemnie się nimi jedzie. W wagonach sypialnych mamy również zawsze zlew, co jest całkiem ciekawe. I lusterko, więcej lampek i innych takich rzeczy. Wagony sypialne są też zawsze jednopłciowe, kobiety i mężczyźni podróżują osobno, no i teoretycznie można wykupić się dla pary albo nawet pojedynczy przedział. No, ale to już koszty rosną. We wagonach sypialnych jest też lepsza pościel. W kuszetkach są to takie dwa koce rozdzielone prześcieradłami. W wagonie sypialnym taka bardziej prawdziwa pościel. No i jest poczęstunek. W przedziale czeka woda, jakieś małe ciasteczko, tym razem ostatnio to są góralki i taki zestaw jakby do higieniczny z mydłem i ręczniczkiem. A rano konduktor przynosi kawę lub herbatę i jakąś drożdżówkę. Tak więc nie wiem, czy koszty serwisu nie wypełniają tych 10 zł, które są różnicą między kuszetką czteroosobową a trzyosobową z wagonem sypialnym. A ogólnie jakbyście gdzieś kiedyś jechali i nie byłoby tych tańszych kuszetek, zapytajcie zawsze o sypialny, bo czasem kasjerzy nie proponują, a to jest naprawdę niewielka różnica w cenie. Więc pozdrowienie z pociągu.